Hej, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze jest wszystko u Was. Ja chciałam Wam podziękować za dzisiejsze lajki, subskrypcje i komentarze. Jesteście naprawdę przekochani. Dziękuję, że jesteście ze mną, że przychodzicie i pamiętacie o mnie. Dzisiejszy filmik ma tytuł, jak widzicie już, co dobrego do Ciebie idzie w najbliższym czasie, co los Ci ześle w najbliższych dniach. I masz tutaj trzy opcje, jak widzisz. Pierwsza wróżka, która sadzi zioła, druga wróżka kąpi się, a trzecia przygotowuje kolację przy ognisku. Położę sobie wahadełko przy jedynce, żebyśmy wiedzieli, co na początku robimy. I tak, jeżeli pierwsza opcja jest Twoja, to chciałam zobaczyć dla Ciebie, co los dla Ciebie niesie w najbliższym czasie dobrego. Co los dla Ciebie dobrego niesie w najbliższym czasie? Co los dobrego niesie w najbliższym czasie dla Ciebie? Co szykuje dla Ciebie los? Co szykuje? Czy jeszcze jakaś karta chce wypaść dla jedyneczki? Co dla Ciebie szykuje los? Kochani, powiem Wam tak przy jedynce. <laughs> Przepiękne karty są. Jest karta, zobaczcie, cesarza, jest karta pazia, który jest od buław, karta czwórki buław i karta sprawiedliwości. Powiem Wam, że los w najbliższych dniach może Was zesłać szczerą rozmowę z kimś, szczególnie jak zastanawiasz się nad pewnym mężczyzną, a jeżeli jesteś mężczyzną, to rzecz jasna, to jesteś Ty sam. Tutaj rozmowa będzie z panem. Może być tak, że to będzie rozmowa z szefem lub może to być rozmowa z mężczyzną, który pokazuje, jaki to on jest ważny, no i czas z nim porozmawiać. Jest między wami ogień, jest też spotkanie, co może być jakaś uroczystość, może być to świętowanie, może akurat będzie powód do świętowania, bo o tym mówi czwórka buław. Radujemy się, ponieważ osiągnęliśmy sukces, zwycięstwo. Niektóre osoby mogą na przykład wygrać rozprawę w sądzie, tak że rozprawa w sądzie będzie na Waszą korzyść. Cokolwiek teraz myślicie o tej sytuacji, która w najbliższym czasie ma mieć miejsce, jeżeli wiecie, to od razu możecie być pewni, że wszystko potoczy się po Waszej myśli. Szczególnie jeśli to są jakieś urzędy, jakieś sądy, jakieś miejsca pracy lub macie porozmawiać z swoim szefem czy z jakimś mężczyzną z rodziny. Powiem Wam, że tak wszystko się poukłada na Waszą korzyść. Będziecie mieli co opijać i jak wznosić toast. W sumie raczej za co wznosić toast, nie jak.
Tak, dużo szczerości Was czeka. Szczera rozmowa. Też mogą czekać Was przeprosiny, ale to Was może ktoś przeprosić. Chociaż jeżeli naskrobaliście coś, to też przeprosicie kogoś, ale będziecie z tego bardzo zadowoleni. To znaczy Wam ciążyło to. Też postanowicie właśnie ruszyć w najbliższym czasie z miejsca, co też jest bardzo fajne. Także jak widzicie, kochani, bardzo fajny czas dla jedyneczki. Gratuluję, same cudowności, także spodziewajcie się w najbliższych dniach, do kilku dni, właśnie tego zdarzenia lub nawet kilku, które będą naprawdę radosne, bo będziecie mogli wznieść lampkę szampana, stuknąć się z kimś i powiedzieć: udało mi się. Gratuluję, kochani. Także teraz sobie zobaczymy dwójeczkę. Co czeka dwójki w najbliższych dniach? Dwójeczka. Jeżeli wybrałeś dwójkę, to teraz będę dla Ciebie tasować karty. Skup się, proszę. Dla wszystkich dwójek chciałam zobaczyć, co w najbliższym czasie los dla Was ześle. O! To było gwałtowne. Co w najbliższym czasie los dla Was ześle? Co Wam ześle? O, tu się odwróciła. Musimy ją odnaleźć, bo ona jest ważna. Tak. Co w najbliższym czasie los dla Was ześle? Tych wszystkich, którzy wybrali dwójeczkę i potrzebują właśnie relaksu. Kochani, powiem Wam jedną sytuację, która mi tutaj dobra się pokazuje. Wy się martwicie o coś. Niektórzy mogą się martwić z powodu braku pieniążków lub nie mają tyle tych pieniędzy, ile by chcieli, tak? Może akurat praca im się nie podoba lub podjęli jakąś pracę i boją się tego pierwszego dnia, co tam będzie, jak Was przywita na przykład szef i wszyscy ludzie, którzy już tam pracują. W ogóle tutaj w piątce pentakli powiem, może Was na przykład stresować jakaś sytuacja. Może jeżeli chodzi coś o zdrówko się przejmujecie. Może o kwestie pieniężne, zawodowe, miłosne, nieważne. Bynajmniej tutaj jest niefajnie. Martwicie się, tak? W tym momencie, po prostu dzisiaj martwicie się o coś, tak? Jak widzicie, tutaj te dwie osoby są tak jakby bezdomne. Tam się świecą światełka, ludzie sobie siedzą przy kominku, tutaj dym, tak, leci, to znaczy, że jest im ciepło w domu, a oni marzną. Jest zawierucha, śnieg, jest ciężko. Dziewiątka mieczy tak samo pokazuje zmartwienie, martwi się, nie może spać, czarne myśli przychodzą do głowy, tak?
Tutaj zobaczcie, ile tych ksiąg, to znaczy też pokazane, że duże mamy doświadczenie, dużo wiedzy, dużo już tego bagażu, wszystkiego, tak? Bo to wszystko, co czytamy, co do nas przychodzi, to do nas zostaje, mimowolnie. To wszystko, co oglądamy, czytamy, to wszystko chłoniemy. I nawet czy byśmy chcieli, czy nie, to zapamiętujemy. Czasami stąd właśnie wychodzą najgorsze traumy. Także tutaj u Was jest źle. Co jest dobre, to powiem tak. Czwórka kielichów pokazuje, że jest jakaś sytuacja, co tak naprawdę mogłaby zmienić dla Was to już teraz, ale w najbliższym czasie jednak sięgniecie po nią, bo w tym momencie nie za bardzo chcecie. Widzicie, ta kobieta przynosi jemu ten puchar tych emocji, uczuć. Nie wiem, czy ja nie powiedziałam piątka, ale to jest czwórka. <laughs> Chyba na początku powiedziałam piątka. Ale jak widzicie, on nie chce. Tak jakby kaprysił. Może jest znudzony już tym samym nektarem, tak? Ona taka smutna, stoi z tym kielichem. On nawet nie patrzy w jej kierunku. To znaczy, że tutaj u Was jest taka sytuacja, co moglibyście już wziąć, ale z powodu już tego, że jesteście może tym znudzeni, albo nie chce się tyle razy próbować dosłownie, tak jak tutaj testować, tak? To wy tego do tej pory nie braliście, nie robiliście, ale weźmiecie. Bo jest czwórka buław, to znaczy, że sytuacja, tak wszystko tutaj się w najbliższych dniach poukłada, że będzie po waszej myśli. Ale jak sami widzicie, żeby z tego zmartwienia, które teraz macie, czy to związane z kasą, czy z miłością, czy jeszcze z innymi jakimiś rzeczami, to wystarczy wziąć to, co ktoś wam daje. Może to być po prostu czyjaś rada, ktoś chce może wam pomóc, ktoś gdzieś jest, kto jest chętny, wyciąga do ciebie rękę, tylko ty nie patrzysz w kierunku tej osoby. Jeżeli spojrzysz, weźmiesz, będziesz miał co świętować najbliższe dni. Ktoś pomoże ci wyjść z tej sytuacji. Gdyby na przykład to chodziło o kasę, to może ktoś chce ci po prostu umożliwić, na przykład pomóc zdobyć te pieniądze, czy zaproponuje pracę, czy pomoże znaleźć lepszą. Jeżeli chodzi o zdrowie, to po prostu może o coś się martwisz, a nie idziesz w ogóle sprawdzić. Może czas właśnie spojrzeć w dobrym kierunku i wziąć możliwości. Tak samo chodzi o wszystko inne. Jeżeli chodzi o uczucia, tak samo może o coś się martwisz, czujesz się taka albo taki niepotrzebny, no, niekochany, tak jak bezdomny, tak? Cierpisz, ale wystarczy spojrzeć w dobrym kierunku, może ktoś jest, kto chętnie cię przygarnie po swój dach i będziecie pili kawę razem. Zobaczcie, te karty naprawdę są fajne.
Mimo tego, że te dwie są nie za miłe, to ta karta właśnie pokazuje, że jeżeli to weźmiesz, spojrzysz na tę osobę, która gdzieś tam stoi w tle, to będziesz mieć z czego się radować, bo nie jesteś sam. I teraz, kochani, weźmiemy sobie trójeczkę i zobaczymy trzecia opcja, co tutaj idzie do Was wielkimi krokami w najbliższym czasie. Ta od ognia, magiczny ogień. Jeżeli trójeczka jest Twoja, to skup się, ja teraz Ci wyciągnę, znaczy nie wyciągnę, poczekam aż wypadną. Karty. Dla wszystkich, którzy wybrali trójkę, chciałabym zobaczyć, co dobrego idzie do Was w najbliższych dniach. Co dobrego idzie do Was w najbliższych dniach. Co dobrego idzie do Was przez najbliższe dni. Czy jeszcze coś? Czy jeszcze ta? To, że one tak różnie powypadały, to układa pozycję prostej, bo ona jest właściwa w tym momencie. Ok. I teraz tak. Co idzie do Was w najbliższym dniu dobrego, to znaczy tak, Wy tutaj się zasiedzieliście, dosłownie, <laughs> w przenośni, tak, na czwórce pentakli siedzi ten na tej skrzyni, pilnuje. Mógłby wstać z tej skrzyni, zobaczyć, ile nazbierał już, tak, okno jest otwarte, wyjść, pójść na zakupy, zacząć może wydawać, ale siedzi, siedzi. Myśli, boi się, że ktoś może go okradnie, może chciałby jeszcze nazbierać, może czuje się, że tam jest jeszcze niepełne, no bynajmniej nie wiemy, tak patrzymy na niego. Tak samo trudno mi jest ocenić, jeżeli was jest dużo, jaka wasza jest sytuacja, ale z tego co widzę, za bardzo czegoś się trzymacie, tak? Za bardzo jesteście skupieni na czymś i nie dostrzegacie w tym momencie, wczoraj, tak? W tej chwili czegoś, że można by było w końcu puścić się czegoś i pójść. Ale to jest dobre, że w końcu to zrobicie. Zobaczcie, karta magika i karta ósemki buław pokazuje, że właśnie dzieje się. On na tym stole ma wszystkie atrybuty, które są potrzebne. To znaczy tutaj może nie miał, widzisz, wystarczająco czegoś, stąd jest właśnie ten lęk przed pójściem, ale w najbliższym czasie tu zobaczysz, albo wystarczająco będzie uczuć do pewnej sytuacji osoby, albo tak jak miecz jest na stole z trygonu powietrza, porozmawiasz z kimś, albo coś z pieniążkami przyjdzie do ciebie, że umożliwi ci jakiś ruch, albo z buławami poczujesz właśnie tą energię, że trzeba działać. Tutaj może w najbliższym czasie do ciebie ktoś napisać, szczególnie jeżeli myślisz o jakimś panu, to ten mężczyzna może się do ciebie odezwać przez maila, przez jakiś komunikator, tak? Będziecie z sobą rozmawiać, pisać, nawet możliwe, że się spotkacie. Także w najbliższym czasie powiem Wam, że będzie się działo. Tutaj jest taka stagnacja u Was, ale najbliższe dni przyniosą ruch. Też może być, że ze strony tej osoby, czego Ty się zupełnie nie spodziewasz.
Mężczyzna, który może być z trygonu wody oczywiście, tak, nie wykluczajmy, że może być, albo przynajmniej taki ciepły, troskliwy. Odezwie się do ciebie, napisze, może przypomni się, może akurat w tym momencie dzisiaj nie wiesz, o kim mówimy, ale najbliższe dni ci powiedzą, pokażą, tak? Też może być sytuacja, że kogoś potrzebujesz i może obawiasz się, jak wyjść do tej osoby, jak ją zagadać, jak ją o coś spytać, nabierzesz więcej tutaj, powiem Ci, tego tempa, chęci, nie będziesz sam siebie przystopowywał i sam siebie trzymał, tylko pozwolisz emocjom wyjść. Nie tylko emocjom, bo jak widzicie, on tutaj ma dużo tych rzeczy, tak? Magik. Nie tylko z jednego trygonu, to jest z każdego trygonu. Także może emocją, może myślą, może słowom, może czynom, tak? Tu pozwolisz w najbliższym czasie, przestaniesz tak kurczowo się trzymać czegoś. Tak jakbyś był gdzieś w szufladce, tylko otworzysz i po prostu zaczniesz działać. A to jest fajne, że ta energia do ciebie wróci, będzie ona płynąć, bo o tym mówi właśnie ósemka buław. Także tutaj u was zacznie się ruch, tak jak powinno być, bo wszystko krąży, nic nie może stać w wszechświecie w miejscu. Także u was, kochani, tak jak tutaj ogień, tak samo tutaj jest ogień, buławy, będzie się działo, a szczególnie, że ten mężczyzna, widzę, jest dla was ważny. Może być waszym przyjacielem, a może być kimś więcej. Także, kochani, dla tych wszystkich, którzy dosiedzieli ze mną do końca, <laughs> bonus, niespodzianka, bo miało tego nie być, przesłanie anielskie dla wszystkich, którzy tego potrzebują w tym momencie. Przesłanie anielskie, akurat niespodziewanie sobie mnie tak poczułam, że powinno tak być. Chciałam przesłanie anielskie dla tych wszystkich, którzy muszą to usłyszeć. Jakie jest przesłanie anielskie dla tych osób, które mnie teraz słuchają? O, zobaczcie, sama wypadła. Niewinność. Ukochany, w rzeczywistości każdy jest niewinny, bo nikt nie może zniweczyć doskonałości dzieła Bożego. Przekaż nam swoje jarzmo, a złagodzimy jego ciężar. Przekaż nam swoje poczucie winy, złość i wstyd, zaciemniające twój obraz świata, i znowu ciesz się spokojem serca. Kochani, może do aniołka po prostu powiedzcie, że wiecie, że to, co zrobiliście, to wcale nie jest, tak jak niektórzy mówią, może katecheta, jejku, jaki wielki grzech. Każdy tak naprawdę jest niewinny, każdy może do tej kolebki niewinności wrócić, bo kto może zniweczyć dzieło Boże? Wszyscy jesteśmy doskonali. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego i pamiętajcie, filmik jest bezterminowy. Od dnia, kiedy wchodzisz, to jest na kilka dni. Buziaczki, przysyłam Wam dużo miłości, trzymajcie się, pa pa.